Yo, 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 yo! Jedno wyjątkowe zwierzę dziś urodziny ma. Nie zabrakło na nich zaprzyjaźnionego psa. Trzy piękne prezenty przyniosły cztery koty, a chomiki cztery zjadły tort i zaczęły się zaloty. Dwóch sąsiadów niesie baloniki trzy. Miau, miau. Śpiewa wystrojona papuga mi 100 lat, 100 lat, niech żyje nam kot. Ma przecież nie jedno życie, a siedem, rozumiesz to? Odmieniaj z nami liczebniki, niech gramatyka tańczy w rytm muzyki. Odmieniaj z nami liczebniki, niech gramatyka tańczy w rytm muzyki. To Polski z Anią, o, tak to Polski z Anią. Yo, to Polski z Anią, o, tak to Polski z Anią. To Polski z Anią, o, tak to Polski z Anią. Yo, to Polski z Anią, o, tak to Polski z Anią.
Cześć, mam na imię Kamila. Jestem lektorką języka polskiego na Uniwersytecie w Zagrzebiu. Przysłała mnie tutaj Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej. A to są moje studentki.
Cześć, mam na imię Iwana.
Cześć, mam na imię Wania. Studiujemy na pierwszym roku polonistyki.
Lubimy język, literaturę i historię Polski. Lubimy też gramatykę.
Dzisiaj Ania nauczy Was, jak odmieniać liczebniki główne od 1 do 4 i kiedy ich używać.
Uživajte u gledanju ovoga videozapisa, a mi vam želimo puno sreće u učenju poljskoga jezika.
Bye!
Cześć, jestem Ania i dzisiaj nauczę Was, jak deklinować, czyli odmieniać liczebniki główne od 1 do 4. W następnym odcinku będą kolejne liczebniki od 5 w górę. W języku polskim, kiedy opisujemy takie zdania, w których chcemy pokazać, ile czegoś jest, musimy odmienić liczebnik. A więc zobaczcie, mężczyzna bawi się z, nie mogę powiedzieć trzy psy, muszę deklinować liczebnik 3 i rzeczownik pies. A więc mężczyzna bawi się z trzema psami. Albo czterolistna koniczynka, czyli symbol szczęścia w Polsce, między innymi w Polsce, mogę opisać tak. Jest to roślina z czterema listkami. I muszę powiedzieć czterema, nie cztery. Albo rozmawiamy o takiej jednej, nie jedna, jednej koleżance. Może kojarzycie taki mem, w którym liczebnik 2 w języku polskim w różnych swoich formach jest porównywany do liczebnika 2 w angielskim.
No tych polskich form jest trochę więcej i dzisiaj właśnie niektórymi z nich się zajmiemy. Zaczniemy od liczebnika 1, który występuje w liczbie pojedynczej w trzech rodzajach. Jeden, tak jak ten, zobaczcie końcówka n, ten jeden, dla rodzaju męskiego w mianowniku. Jedna, jak ta, dla rodzaju żeńskiego w mianowniku. Jedno o, jak to, dla rodzaju nijakiego w mianowniku. Ale teraz, odmieniając ten liczebnik przez przypadki, musimy wziąć pod uwagę na początku rodzaj, w którym jest rzeczownik opisywany przez dany liczebnik. I mamy tutaj takie kategorie. Rodzaj męski podzielony na żywotny i nieżywotny, czyli pamiętamy, tutaj jest symbol serca. Męski żywotny to taki, który oddycha. Rzeczownik, oczywiście element, który opisujemy, oddycha. Na przykład pies, albo kot, albo student, albo kolega, albo człowiek, albo chłopak, bo wszyscy oni oddychają, mają serce. Mamy tutaj też męski nieżywotny, jak but, jak stół, jak komputer, jak telefon, bo te elementy opisywane przez te rzeczowniki nie oddychają, dlatego jest przekreślone serce. Natomiast rodzaj nijaki nie ma znaczenia, czy ma serce, czy nie ma serca, czy oddycha, czy nie oddycha. W każdym przypadku, czyli dziecko, łóżko, piwo, mleko, wino, okno, będzie miało te same formy i rodzaj żeński bez podziału na oddycha, nie oddycha, cały rodzaj żeński, czyli i książka, i koleżanka, i kawa, i dziewczyna, będą te rzeczowniki miały też te same końcówki rodzaju żeńskiego. I teraz zobaczcie. Mamy tu trochę nietypową kolejność, bo zwykle mamy męski, żeński, nijaki, ale tutaj jest męski w odmianie żywotnej, nieżywotnej i nijaki razem, ponieważ na szczęście w kilku przypadkach będą to te same końcówki. No i teraz zobaczmy sobie, na przykład jeden chłopak albo pies, albo komputer stoi w tym pokoju. Natomiast dla rodzaju nijakiego, kiedy już opisuję dziecko, nie będzie to jeden dziecko, tylko jedno dziecko spało w łóżeczku. A dla żeńskiego jedna kobieta tańczyła w klubie. To mało, no ale różnie to bywa na początku imprezy. I teraz popatrzmy sobie na kolejne przypadki, a więc jednego, jednemu, na szczęście dla aż trzech rodzajów ta sama końcówka, tak samo będzie w narzędniku i w miejscowniku. Czy widzicie jakąś analogię? Zobaczcie jeszcze rodzaj żeński jednej, jedną.
Te liczebniki odmieniają się tak samo jak przymiotniki, które opisywałyby te rzeczowniki. Zobaczcie, gdybym chciała powiedzieć tak, nie widziałam tego miłego, przymiotnik miłego chłopaka, to powiem, nie widziałam tego jednego, miłego jednego, ta sama końcówka, chłopaka. Albo zaufałam temu miłemu chłopakowi, a więc temu jednemu chłopakowi. I teraz znowu, zobaczcie, w bierniku mamy inne formy dla męskiego żywotnego, męskiego nieżywotnego i nijakiego, ale szukajcie zawsze analogii, bo mianownik i biernik dla nijakiego to samo. Dla męskiego nieżywotnego to samo. Zmienia się dla biernika, jest taki jak w dopełniaczu. Ale jeśli Wy zauważycie tę analogię, będzie Wam łatwiej zapamiętać te końcówki. I teraz zobaczcie, znowu super wiadomość. W narzędniku, w miejscowniku to jest ta sama forma. Czy powiem, spotykam się z jednym chłopakiem, albo mówię o jednym chłopaku, to jest ta sama końcówka. W rodzaju żeńskim też mamy powtarzalność na szczęście. Zobaczcie, nie piłam dzisiaj nawet jednej kawy. Zaufałam jednej kobiecie, czyli ej, ej, tak jak dobrej, miłej, to samo. No i tutaj jeszcze w miejscowniku mamy jednej, no i w bierniku i w narzędniku jedną, a więc zapamiętujcie analogicznie. Tu jest to samo, tu, tu i tu jest to samo. Będzie Wam łatwiej. I teraz coś bardzo ciekawego, a mianowicie, no bo jak sobie pomyślimy o liczebniku 1, to co? Opisuje coś w liczbie pojedynczej. A w języku polskim może też być w liczbie mnogiej. No jak to jeden w liczbie mnogiej? Ciekawe, nie? Ale ma trochę inne znaczenie. Nie określa liczby, tylko ma znaczenie pewien, a tak naprawdę pewni, bo to liczba mnoga, pewne, niektórzy, niektóre. Na przykład zobaczcie, mamy tutaj taki dialog. Kobieta mówi do mężczyzny, z jednymi dziewczynami chętnie się spotykasz, a z innymi nie. No i on mówi, no, tak to już jest. Z jednymi to znaczy z pewnymi, z pewnym typem kobiet, z niektórymi dziewczynami. I w takim znaczeniu liczebnik 1 występuje w liczbie mnogiej, a więc dla rodzaju męskoosobowego, zobaczcie, już są inne kategorie niż w liczbie pojedynczej, męskoosobowy, czyli tylko mężczyźni. Oczywiście opisujemy w różny sposób chłopcy, studenci, lekarze, fotografowie itd., itd.
ale tylko odnosi się do osób rodzaju męskiego i cała reszta świata. Na szczęście znowu niektóre przypadki mają takie same formy dla obu rodzajów. A więc powiem, jedni studenci jeszcze piszą egzamin, a inni już wyszli z sali albo inni już skończyli go pisać, tak? Jedne kobiety głosowały, a nie chcę politycznie, na tego kandydata, a inne na tamtego, bo w Polsce będą niedługo wybory. Chociaż odcinek jest później emitowany. No dobrze, w każdym razie tutaj też analizując tabelę, skoncentrujcie się na tym, że niektóre formy, tu macie oczywiście podane też formy rzeczowników, będą identyczne bez względu na rodzaj dla całego przypadka. A więc jeszcze jak tego używamy? Na przykład powiem, a takie jedne dziewczyny tańczyły w klubie. I chodzi mi o to, że jakieś dziewczyny, nie konkretne, nie znam ich i nie mówię, że dwie, tylko że jakieś jedne dziewczyny albo jacyś jedni mężczyźni uśmiechali się do tych dziewczyn. I teraz przejdziemy do numeru 2. I tu znowu mamy trochę inny podział na rodzaje, a mianowicie, zobaczcie, męskoosobowy to my już wiemy, że to musi być dwóch mężczyzn. To, kogo opisujemy, to są dwaj mężczyźni. Niemęskoosobowy, czyli to już nie będzie tutaj, w tej grupie nie będzie żadnych panów, ale niemęskoosobowy jest z wyodrębnionym nijakim, który też jest częścią niemęskoosobowego, ale oddzielnie jest rodzaj żeński. Zaraz powiem dlaczego. I w tym przypadku nie możemy też używać wyrazu dzieci, żeby opisać liczbę dzieci w jakimś miejscu. Też powiem za chwilę dlaczego. Po kolei. Zobaczcie, chcemy powiedzieć dwóch mężczyzn rozmawiało. Jak inaczej mogę powiedzieć to zdanie, żeby brzmiało, żeby było z inną formą, ale miało ten sam sens? Michał, Łukasz? Dwaj mężczyźni rozmawiali, tak? Czyli zobaczcie, mogę powiedzieć dwaj panowie, dwaj lekarze i dwóch panów, dwóch lekarzy. Ten sam sens, ale inna konstrukcja gramatyczna, do której wrócimy pod koniec tego odcinka. Natomiast dla niemęskoosobowego minus żeński, tutaj nie mówimy o kobietach, o wszystkim, co nie jest mężczyzną, ale też nie jest kobietą, ani kawą, ani książką. Będziemy mówić dwa. Dwa koty, dwa piwa, ale nie powiemy tu o dzieciach, bo dla dzieci mamy zarezerwowane specjalne liczebniki, tak zwane zbiorowe, kolektywne, na przykład dwoje dzieci. O tym będzie oddzielny odcinek. I teraz zobaczcie, dla rodzaju żeńskiego jest to forma dwie. Nie mogę powiedzieć mam Albo widzę, albo tutaj są dwa koleżanki. Muszę powiedzieć dwie. To jest taka bardzo żeńska, specyficzna forma. Dwie koleżanki, dwie książki, poproszę dwie kawy. Mianownik i biernik ma tę samą formę, dwie, dlatego poproszę dwie kawy. I teraz musimy zapamiętać ten podział, szczególnie dla mianownika, biernika, no i tutaj częściowo dla narzędnika. A w innych przypadkach to będą te same formy dla wszystkich rodzajów. A więc nie znam tych dwóch panów, nie znam tych dwóch koleżanek, nie czytałam tych dwóch książek, nie zamawiałam dwóch piw. Zobaczcie, możecie powiedzieć dwóch i możecie powiedzieć dwu. Te formy są równoznaczne. Teraz, jeśli chodzi o celownik, mamy dwom, albo dwóm, albo dwu. Czyli wy wybieracie, czy powiecie zaufałam dwóm lekarzom, zaufałam dwom lekarzom, czy zaufałam dwu lekarzom. Wydaje mi się, że frekwencyjnie najczęściej Polacy użyliby tu formy i Polki dwóm, ale każda z nich jest poprawna. Tak samo zaufałam dwóm, dwom, dwu koleżankom. Wybieracie sobie jedną z trzech opcji. W bierniku to zawsze jest podobnie jak w mianowniku albo jak w dopełniaczu dla rodzaju męskoosobowego, a więc znam dwóch panów i nie znam dwóch panów. To samo co tutaj. Natomiast dla niemęskoosobowego z włączonym nijakim, ale bez dzieci mamy dwa. Na przykład to są dwa koty i widzę dwa koty. To są dwa piwa, zamówiłam dwa piwa i dla żeńskiego znowu powtarza się ta forma dwie. W narzędniku dla męskoosobowego, niemęskoosobowego i nijakiego, bez dzieci, mamy formę dwoma, której możemy także użyć dla rodzaju żeńskiego, ale możemy też powiedzieć dwiema. A więc mogę powiedzieć, spotykam się z dwoma panami i z dwoma koleżankami, albo spotykam się z dwiema koleżankami. Jedna i druga forma jest dobra. W miejscowniku na szczęście dla wszystkich rodzajów jest to znowu do wyboru. Albo dwóch, albo dwu. Na przykład myślę o dwóch panach, myślę o dwu panach, myślę o dwóch koleżankach, myślę o dwóch koleżankach. Myślę o dwóch piwach, myślę o dwóch piwach. Możecie tak, tej formy użyć i tej formy. I teraz zobaczcie. No znowu mi się przypomina ten mem, że tam jest tak dużo tych form dla liczebnika 2, ale z drugiej strony, jeśli zapamiętacie te formy w mianowniku, różne, trzy różne formy, to zobaczcie, i w dopełniaczu, i w celowniku I w miejscowniku możecie użyć dwu. Tak? Po prostu pamiętacie, że tutaj aż w trzech przypadkach jest dwu. A co ciekawe, dawniej także w narzędniku można było używać tej formy i nie jest ona teraz błędna. Niektóre słowniki, opracowania językoznawcze podają tę formę dwu, także tutaj na przykład interesuje się dwupisarzami, ale inne już nie podają, bo ta forma jest troszeczkę archaiczna, więc nie jest błędem użycie jej, ale nie jest też bardzo popularne. Teraz przejdziemy do 3 i 4 razem. Tu musimy zwrócić uwagę na dwa rodzaje. Męskoosobowy, czyli mężczyźni, tylko mężczyźni, i niemęskoosobowy, czyli reszta świata, wszystko, co nie jest mężczyzną. Uwaga, także kot i pies, bo chociaż w liczbie pojedynczej kot, pies jest rodzaju męskiego, to w liczbie mnogiej wskakuje nam do kategorii niemęskoosobowej. Dlaczego? Dlatego, że pies czy kot, nawet jeśli bardzo kochamy nasze zwierzęta, to nie są to osoby. Tak? Dlatego jest tutaj w tej części. I teraz zobaczcie, znowu mamy dwie opcje. Możemy powiedzieć, czterej panowie uśmiechają się, ale możemy też powiedzieć, czterech panów uśmiecha się. I zarówno ta forma trzej, czterej panowie lekarze i trzech, czterech panów lekarzy jest poprawna. Jedna i druga forma jest poprawna, ale składniowo, syntaktycznie będzie to wyglądało trochę inaczej, co pokażę na końcu. Natomiast jeśli mówimy nie o mężczyznach, nie o męskoosobowym rodzaju, wtedy mamy 3 i 4. Po prostu, tak jak liczymy 1, 2, 3, 4, 3, 4 kobiety, 3, 4 koty, 3, 4 okna, 3, 4 komputery, 3, 4 łóżeczka, 3, 4 psy. I fantastyczna informacja, w dopełniaczu jedna forma dla wszystkich rodzajów, 3, 4. Nie znam trzech kobiet, nie znam czterech pań i tak dalej, czterech panów. W celowniku znowu trzem, czterem. Zaufałam trzem panom, zaufałam czterem kobietom, zwierzałam się moim trzem psom i kotom. Dlaczego nie? Natomiast w bierniku znowu jest powtórzenie z dopełniacza dla męskoosobowego 3, 4, 3, 4 i dla niemęskoosobowego powtórzenie z mianownika. Zapomniałam tu wpisać 4. 3, 4 kobiety, koty, okna. W narzędniku szczęśliwie znowu ta sama forma. Spotykam się z trzema panami, z czterema kobietami, z trzema kotami i interesuję się tymi pięknymi czterema oknami. Dlaczego nie? I w miejscowniku znowu trzech, czterech i wszystkie rodzaje pasują nam do tego liczebnika. I znowu zwróćcie uwagę, trzech, czterech w dopełniaczu, trzech, czterech w miejscowniku. Oczywiście rzeczownik ma inne końcówki, ale liczebnik takie same. Tak samo celownik trzem, czterem, I koniec z analogią. Niestety nie ma do celownika więcej tych analogii, ale wszystko jest bardzo blisko, bo zobaczcie, tu jest M litera, tu jest M, ale dodane A, więc możecie w ten sposób sobie pokombinować, żeby łatwiej zapamiętać te formy. I teraz mamy kilka komentarzy. Po pierwsze, jeżeli mamy liczebnik 1 w ciągu liczbowym, czyli nie mówimy o liczebniku, o liczbie 1, tylko na przykład 21, 31, 151 i tak dalej, to wtedy 1 jest nieodmienny. Zobaczcie, komisja poinformowała nas o 31 błędach. Po prostu mamy 1, żadnej innej kombinacji, żadnej innej formy. Na przykład dalej, zabrakło mu 251 złotych. Tutaj jest odmiana, tutaj jest odmiana, a tu jest nieodmienne 1. Zobaczmy dalej. Ten dokument podpisało 41, nie jedni na przykład, 41, cały czas ta sama forma, studentów. Na casting przyszło 21, nie jedna aktorek. Tak? Czyli jeśli mamy tu jeszcze jakiś liczebnik i jeden jest częścią dłuższego ciągu liczbowego, forma tego liczebnika jest nieodmienna. I teraz to, co było wcześniej, czyli możemy powiedzieć dwaj, trzej, czterej profesorowie, tutaj dwaj profesorowie, przedstawili wyniki badań. To samo mogę powiedzieć dwóch, jeśli chodzi o ilustrację, albo trzech, czterech profesorów przedstawiło wyniki badań. Jedno i drugie zdanie oznacza to samo, ale gramatyka się zmienia. Zobaczcie. 2 i 3 i 4 plus mianownik liczby mnogiej, rodzaj męskoosobowy, profesorowie. I tu mamy czasownik w liczbie mnogiej. Przedstawili, przedstawiają, będą przedstawiali wyniki badań. Natomiast jeśli wy wybierzecie dwóch, trzech, czterech, to musicie połączyć ten liczebnik z dopełniaczem profesorów, lekarzy, studentów itd. I uwaga, przedstawiło, a więc nie mamy liczby mnogiej, mamy liczbę pojedynczą. W czasie przeszłym jest to rodzaj nijaki, w teraźniejszym byłoby dwóch, trzech, czterech profesorów przedstawia, tak jak on przedstawia, ona przedstawia. I w czasie przyszłym dwóch, trzech, czterech profesorów będzie przedstawiało, od czasownika przedstawiać, a od przedstawić przedstawi po prostu wyniki badań, a więc decydując się albo na tę formę, albo na tę formę, musicie pamiętać, że za tą formą idą konkretne wymagania gramatyczne.
I ostatnia rzecz, o której dzisiaj chcę powiedzieć, ale jeszcze będą przykłady, to liczebniki zbiorowe, o których będzie oddzielny odcinek. Zobaczcie, dwoje, troje, czworo, pięcioro, sześcioro, będę o tym jeszcze mówiła. Dzieci bawi się w parku. Zabrała ze sobą na wakacje tylko jedne spodnie, bo ten liczebnik jedne łączy się z pluraliami tantum, czyli z takimi rzeczownikami, które występują tylko w liczbie mnogiej. Często powiemy, zabrała tylko jedną parę spodni, ale tak także możemy powiedzieć. A więc jeśli chodzi o liczebniki zbiorowe, będziemy jeszcze o tym mówić dokładnie, szczegółowo, ale teraz już chcę, żebyście nie mówili dwa dzieci, tylko dwoje, troje i tak dalej. I przejdźmy do przykładów. W różnych przypadkach macie tu mianownik, dopełniacz, celownik, dwa narzędniki. Zobaczcie. Trzy lekarki i dwóch lekarzy operuje pacjenta. Tak, bo mogę sobie użyć tej formy nie dwaj lekarze, tylko dwóch mogę. Trzy lekarki i dwóch lekarzy operuje pacjenta. Dominika uczy się teraz dopełniacz czego? Trzech różnych języków, dwóch różnych języków, czterech różnych języków albo jednego. Dlaczego nie? Maja widziała trzech policjantów na skuterach. A Marian, ten łobuz, spotyka się teraz z jedną kobietą, choć podobno w młodości randkował z dwiema, narzędnik, albo i z trzema dziewczynami równocześnie, Marian. I też mamy jeszcze tutaj narzędnik. Gabriel interesował się trzema gatunkami żółwi morskich. Zobaczcie, gatunek, rodzaj męski, dziewczyna żeński, ale jest ta sama forma. My już widzieliśmy, że czasami te formy są takie same dla kilku rodzajów. I miejscownik Hubert marzy o dwóch dalekich podróżach. Chciałby polecieć do Panamy i do Wietnamu. Mam nadzieję, że teraz jest trochę łatwiej, ale jeszcze koniecznie zobaczcie rozmowy sąsiedzkie. Już za chwilę. Pa!
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Cześć, sąsiad.
Cześć, sąsiadka.
Poczekaj, słyszysz to? To miauczenie to się chyba nigdy nie skończy.
Wiesz co, ja cały czas to mam w swoich uszach. Już nie wiem, czy to te cztery koty naszej sąsiadki, czy to te karaoke po tej imprezie, co była.
A wiesz co, właśnie Ola, sąsiadka, ta, która ma te cztery koty, założyła im konto na Instagramie.
No.
Weź wejdź, 4 koty, 7 żyć. Widzisz?
Czekaj, czekaj, wezmę telefon. O.
Cztery koty, siedem żyć. No mam.
To zobacz, to wczoraj to nie była po prostu zwykła impreza u Oli, tylko to były urodziny tego jednego największego kota.
Nie wierzę, no serio?
No halo, zobacz, tam masz na Instagramie ten napis. Jedno wyjątkowe zwierzę, cztery torty. Te dwa mega torty to były dla tego kota jednego, a pozostałe dwa torty po jednym, jeden dla zaproszonych psów, a drugi dla zaproszonych chomików.
No widzę, widzę.
W ogóle wiesz, co za akcja. No ale też mi powiedz, bo widziałam, nie? I na tych zdjęciach i wczoraj, no bo troszeczkę tam popatrzyłam, kto zaprasza?
No, no.
Okej, trzech sąsiadów, którzy mają zwierzęta, cztery sąsiadki, które też mają zwierzęta, więc razem nagle robią się dwa wielkie psy, cztery dodatkowe koty, cztery chomiki, jeszcze tam ktoś z papugą jedną przyszedł.
Aha. O.
W ogóle, wiesz, ja mam nadzieję, że to wszystko było bezpieczne dla zwierząt.
To jak takie prawdziwe zoo.
No trochę tak.
Ale wiesz, co jest takie słodkie?
No.
Że tam każdy przyszedł z prezentem.
Tak?
No. I w ogóle widziałem kobietę z myszką.
Z czym?
No z myszką na patyku, taka zabawka dla kota.
A. No a ja widziałam tych dwóch sąsiadów z góry, co wiesz, oni się z Olą trzymają.
No, no.
To szli w takich słodkich kocich uszkach i nieśli trzy balony z napisem miał.
Ale co miał?
Nie no. Miau.
Brrr, sąsiadka.
A sąsiad, ty tygrysie. Chyba cię nie zaprosili, żebyś nie robił konkurencji kotom.
No chyba nie. Ale wiesz, co było najlepsze?
Hmm?
Jak śpiewali kotu 100 lat.
No, to miłe, nie? W końcu miał urodziny, to śpiewali mu 100 lat.
Ale przecież ten kot nic nie rozumie, no. Chociaż dwa razy widziałem, jak jego opiekunka Ola do niego mówiła jak do człowieka. No a on nic.
Ja też to widziałam i jak powiedziałam mojemu psu Rokiemu, że ona myśli, że jej kot coś rozumie, to z Rokiem śmieliśmy się cały wieczór.
No. A twój Roki to rozumie?
No, ba, w kilku językach. Halo. Idę, bo zimno, wiesz?
Aha. Pewnie tak samo rozumie jak ten kot. Miau, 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 miau.
To Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią. To Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią. To Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią. To Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią. To Polski z Anią. To Polski z Anią. To Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią. To Polski z Anią. Tak, to Z Anią, to Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią, to Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią.